Cześć moi kochani podróżnicy, dzisiaj zajmiemy się tematem noclegów, więc jeżeli szukacie taniego noclegu w Nowym Jorku, to bardzo zachęcam do oglądania tego filmu. Oczywiście najlepszą opcją jest tutaj wybranie się do swojej rodziny, do cioci, babci, wujka i koleżanek, znajomych, do kogokolwiek, bo tak naprawdę wtedy oszczędzacie na noclegu, ale jeżeli nie macie takiej opcji, to polecam Wam skorzystanie na przykład z. Po pierwsze, musicie pamiętać, że Nowy Jork jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o ceny. Jest to najdroższy cel podróżniczy wszystkich turystów, więc ceny automatycznie też są kosmicznie wysokie. Jeżeli chodzi o noclegi, to taki standard w hotelach to 100-200 dolarów za noc, czyli około 300-500 zł za noc. Musicie zastanowić się na początku, czy jedziecie zwiedzać, czy raczej zaczerpnąć trochę luksusu nowojorskiego. Ja raczej o luksus nie dbam, zawsze jak podróżuję, to zwiedzam tak naprawdę ile wlezie, a nocleg jest dla mnie nieistotny, więc jak na przykład jeździłam do Barcelony czy do Pragi, to wybierałam raczej miejsca, które nie wyglądały jakoś mega elegancko. Łóżko było po prostu tragiczne, wypadały gniazdka ze ściany, ale dla mnie to nie było istotne, bo ja tak naprawdę przychodziłam tam się tylko przespać i zaraz ruszałam w miasto, więc tak samo też zachęcam Was do tego, jeżeli zależy Wam na zwiedzeniu Nowego Jorku na maksa, to nie patrzcie na to, jak wygląda Wasze miejsce do spania. Także odsuwamy sobie hotele. Jeżeli chodzi o hostel, hostel to super opcja, ja przeważnie wybieram hostele. Można tam poznać super ludzi i nocleg jest też niedrogi, jeżeli wybieramy na przykład pokoje wieloosobowe. Tu nie musicie się martwić o to, czy Wasze rzeczy znikną, czy nie, bo szafki są zamykane na kluczyk, więc tutaj jesteście zabezpieczeni. Ale w Nowym Jorku jest super opcja, jest taka strona Airbnb i tam wynajmujecie sobie po prostu mieszkanie, jeżeli przyjeżdżacie na jakiś dłuższy czas do Nowego Jorku.
Tak wygląda właśnie strona Airbnb. Wpisujemy sobie miasto, do którego jedziemy. Oczywiście u nas będzie to Nowy Jork. I tu możemy wybrać datę naszego pobytu. Oczywiście widełki, tak jak pokazuję. No i tu możemy zmniejszać sobie limit cenowy, na który możemy sobie pozwolić. Fajnie, że po prawej stronie jest też mapka, więc widzicie, gdzie w mieście dany nocleg się znajduje. Mamy tutaj opcję, jak widzicie, taką za 100 zł. Generalnie bardzo polecam zajrzeć.
To jest naprawdę super opcja, bo raz, płacicie mniej za sam nocleg, dwa, nie musicie jeść na przykład w drogich hotelowych restauracjach, tylko po prostu kupujecie sobie rzeczy w zwykłym sklepie spożywczym i normalnie gotujecie sobie jedzenie w domu, więc sama żywność w Nowym Jorku też jest droga, więc musicie patrzeć na to, żeby ciąć koszta. Drugą taką fajną opcją, żeby zaoszczędzić na noclegu, jest po prostu couchsurfing, o którym ja już wspominałam w moim filmie o tanim podróżowaniu. Jest to naprawdę niesamowite przeżycie, bo możecie poznać wspaniałych ludzi z całego świata. Oni pokazują Wam naprawdę super miejsca, bo znają je tak naprawdę z pierwszej ręki, więc czego chcieć więcej. Nie musicie się bać, że traficie do nieodpowiedniej osoby, bo wchodząc na stronę wybieracie sobie jakąś konkretną osobę i możecie przeczytać referencje na jej temat, co piszą osoby, które już u tej osoby na przykład były i jak to wszystko wygląda, więc w ciemno naprawdę nie musicie jechać, wybierzcie sobie osobę, która już ma spore zaufanie na tej stronie. Jeżeli jedziecie na dłużej i taka osoba nie zgodzi się na to, żebyście zostali u niej przez cały wasz pobyt, to śmiało możecie przecież spać kilka nocy u jednej osoby, kilka nocy u drugiej osoby. Kiedy ja latam do Stanów, no to zostaję u rodziny, więc problem noclegu u mnie tak jakby odpada automatycznie. Natomiast moi znajomi, którzy podróżują po Stanach na własną rękę, decydują się właśnie bardzo często na tą stronę Airbnb i tutaj bardzo, bardzo Wam ją polecam, bo naprawdę można zaoszczędzić super kwotę, którą możecie wydać na lepsze rzeczy niż spanie. No i couchsurfing, który w Europie jest już bardzo, bardzo znany. Warto zastanowić się też, gdzie Wasze miejsce do noclegu znajduje się w mieście. Radziłabym unikać samego ścisłego Manhattanu, czyli Upper East Side, Upper West Side, Soho i tak dalej, bo to są najdroższe dzielnice w Nowym Jorku i tam ceny będą w ogóle z kosmosu. Bardzo fajnym miejscem w Nowym Jorku jest na przykład Brooklyn, który w tym momencie jest taką hipsterską dzielnicą. Jest pełno młodych ludzi, studentów amerykańskich, ale i turystów, bo cały czas Brooklyn się rozrasta. I tam noclegi są faktycznie tanie, ale mnóstwo rzeczy do zwiedzania. To jest też bardzo ważne, że tam jest dosłownie dwie stacje metrem do Manhattanu, więc rzut mokrym beretem. No i jeżeli chodzi o nocleg, to chyba byłoby tyle. Jeżeli macie jakieś swoje pomysły albo doświadczenia, które się super sprawdziły, to zachęcam do komentowania. Jeżeli macie jakieś pytania, to również zapraszam do komentowania. Jeżeli tych pytań uzbiera się jakoś więcej, to wtedy zrobię oddzielny film, gdzie odpowiem na wszystkie pytania spod tego filmu w jednym filmie. Dziękuję serdecznie dzisiaj za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.